Dzisiaj chciałbym pokazać, jak się powinno rozrabiać zanętę Karela. Przy okazji pokażę zanęty, które ja będę osobiście używał. <clears throat> Oczywiście pelet z Kretinga to podstawa u mnie. No dzisiaj wziąłem sobie Red Spice. Trochę się ochłodziło ostatnio, więc stwierdziłem, że taki zapach będzie lepszy na taką porę. Zapach mamy taki typowo mięsny, że odmierzamy. Biorę zawsze sobie pojemniczek półlitrowy. Dzisiaj będzie trochę więcej nęcenia, więc zrobię z półtora pojemnika, czy jakieś 750 ml. Zanęty Karela mają fajne zapięcie, także bez problemu można sobie to machnąć. I będzie zawsze świeże. Wrzucamy to do środka. Jeżeli chodzi o zanęty Karela, trzeba je nawilżać stopniowo. Nie wolno ich zalewać, tak jak Sunbite'a, Bitecha. I tak to wygląda. Pach. Rozmieszamy. Znowu. Nie wolno ich zalewać wodą, najlepiej właśnie spryskiwaczem lub delikatnie ręką je dowilżać. Właśnie sąsiadowi poszedł karp. Zerwał go przy samym brzegu. Możliwe, że za mocno go holował. Jeżeli chodzi jeszcze o zanętę, nie trzeba jej wymaczać parę razy. Wystarczy ją raz dobrze dowilżyć w punkt, no tak jak mamy teraz, czyli formuje się kula. Nie rozbija się, ale jak naciśniemy, to wszystko ładnie się rozchodzi. Dobra, damy sobie to na razie na bok. Tu mamy jedną zanętę. Przecieramy sobie zanętę przez sito, żeby uzyskać pulchną konsystencję. No i sito 2 mm z tego co kojarzę.
Te grubsze wywalamy frakcje. Nie będą nam potrzebne. Mamy fajną, pulchną, sypką zanętę.
Honestly.
O, proszę bardzo.